Oto jestem, posłana z niebios, by szeptać do twojego serca słowa, które rozbrzmiewają na tronie wieczności. Twoje imię odbija się echem wśród chóru anielskiego, a każdy twój krok jest obserwowany przez oczy, które nigdy nie zasypiają. Jest cichy głos w duchu, przynoszący wspomnienia i znaki. Ktoś, kogo bardzo kochasz, wspomina o czasie, o mijających porach roku, a w niewidzialnej zasłonie pojawia się twój obraz. Ale to nie jest tylko odbicie w zwierciadle życia, jest to boskie wezwanie, znak, który nosisz tylko ty. Ile razy twoje serce przyspieszyło wobec nieznanego? Ile nocy niepewność próbowała ukołysać twój sen? Ale wiedz, że nie jesteś sama. Najwyższy tchnął w ciebie cel, którego nawet najsilniejsze wichry nie zdołają ugasić. Zostałaś ukształtowana w Najwyższej Radzie Nieba, a każda nić twojego istnienia została spleciona z niezmienną miłością. Czas nie jest twoim wrogiem, umiłowana córko, lecz sprzymierzeńcem w rękach Stwórcy. Każdy dzień, każdy rok to strony zapisane światłem, zachowane w Księdze Wieczności. Nie starzejesz się, lecz rozkwitasz. W twojej podróży jest coś, co musi zostać dostrzeżone, coś, co samo niebo pragnie objawić. Twoje oczy widziały ból, którego niewielu mogłoby pojąć, a twoja dusza nosi blizny świadczące o twojej sile. Ale powiadam ci, te ślady nie są znakami strat, są pieczęciami zwycięstw. Bo kto kroczy w wierze, nie liczy dni, lecz cuda. W tej chwili w niebie rozbrzmiewa pieśń o twoim życiu. Nowy cykl się rozpoczyna, a drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczynają się otwierać. Nie lękaj się, bowiem ścieżka została przygotowana i ujrzysz rzeczy, których nigdy nie mogłaś sobie wyobrazić. Wiem, że nieraz twoje serce ściskało się pod ciężarem surowych słów, złamanych obietnic i zawiedzionych nadziei. Ale spójrz w siebie. Jest tam płomień, który nigdy nie zgasł, powołanie, które nigdy nie zostało odwołane. Wciąż stoisz, bo zostałaś wybrana do czegoś większego. Wody, które zdawały się cię pochłaniać, teraz rozstępują się przed tobą. To, co wydawało się niemożliwe, już zaczęło się poruszać w niebiańskich sferach. Ten, który cię powołał, nie kłamie, a ten, który rozpoczął dobrą pracę w tobie, jest wierny, aby ją dokończyć. Niebo szepcze o twojej istocie. Nie jesteś liczbą, nie jesteś przemijającą porą roku, nie jesteś stroną, która blaknie z czasem. Jesteś promieniem boskiej chwały, częścią wiecznego planu, żywym wyrazem miłości, która nigdy nie zawodzi. Ci, którzy próbowali zgasić twój blask, zobaczą, że nie pochodzi on od ludzi, lecz z góry. Pan zastępów zapalił w tobie płomień, którego nic nie może zgasić. Idź odważnie naprzód, bo czas nie odbiera ci siły, on tylko ujawnia wielkość, która zawsze w tobie była. Ktoś patrzy na ciebie z czułością, wspominając twój wiek, być może z zaskoczeniem lub podziwem. Ale to, co widzą ludzkie oczy, jest niczym w porównaniu z tym, co objawia się w niewidzialnym świecie. Jesteś we właściwym czasie, na właściwym miejscu, w doskonałej chwili, by przeżyć to, co zostało dla ciebie zaplanowane jeszcze przed twoim pierwszym oddechem. Obietnice, które wydawały się uśpione, teraz się budzą.
To, co zdawało się odległe, przybliża się, a to, co było nieosiągalne, formuje się tak, by pasowało do twoich rąk. Nie straciłaś czasu, byłaś przygotowywana. Nie oglądaj się wstecz ze smutkiem, bo nic nie poszło na marne. Każda łza nawodniła glebę, z której teraz wyrastają odpowiedzi. Każde oczekiwanie nie było stratą, lecz niebiańską inwestycją w twoją historię. A teraz owoce zaczynają dojrzewać. Wróg próbował odebrać ci nadzieję, ale nie mógł dotknąć tego, co jest wieczne. Nie jest w stanie ugasić światła tego, co zostało zapieczętowane przez samego Boga. Dlatego podnieś głowę i idź naprzód z ufnością. Bo to jeszcze nie koniec. Śmiech ponownie za w twoim domu. Radość, która kiedyś wydawała się odległa, stanie się twoim nowym językiem. Modlitwy, które myślałaś, że zostały zapomniane, są właśnie teraz wysłuchiwane. Niebo nigdy nie przestało cię słuchać. Nic nie straciłaś, wszystko było chronione na właściwy moment. A ten moment właśnie się przed tobą odsłania. Płacz mógł trwać przez noc, ale radość właśnie świta nad tobą. Twoja historia nie będzie naznaczona ciężarem czasu, lecz lekkością łaski. Nie starzejesz się, jesteś rzeźbiona, oczyszczana, przemieniana dla czegoś jeszcze większego. A podczas gdy ludzie wspominają twój wiek, niebo mówi o twojej wieczności. Nie należysz do tego, co przemija, lecz do tego, co trwa na zawsze. Jesteś częścią czegoś niezmiennego, czegoś, czego ludzkie oczy nie mogą zmierzyć. Dlatego powstań, bo wciąż jest wiele do przeżycia. Czas nie działa przeciwko tobie, jest po twojej stronie. A to, co nadchodzi, będzie większe niż wszystko, co pozostało za tobą. Niebo uśmiecha się, patrząc na ciebie. Twoje imię jest wspominane z miłością i czcią. Plany, które Bóg ma dla ciebie, nie zostały zapomniane, one właśnie się wypełniają. Wiatr ducha tchnie na ciebie teraz, przynosząc nowe ożywienie. Coś porusza się w niebiosach na twoją korzyść, a aniołowie już zostali wysłani z odpowiedziami, których nawet się nie spodziewałaś. Każdy twój krok był obserwowany, każde wołanie odbiło się echem w niebiańskich korytarzach, a teraz czas oczekiwania zamienia się w czas żniwa. Czuję pilność niebios, by ci powiedzieć, czas pytań bez odpowiedzi dobiega końca. To, co kiedyś wydawało się odległe, teraz się przybliża. Niewidzialna ręka dopracowuje każdy szczegół, układając wszystko na właściwym miejscu. Nie musisz się obawiać, bo droga została przygotowana, zanim jeszcze postawiłaś pierwszy krok. Ludzkie oczy widzą tylko fragmenty rzeczywistości, ale oczy duchowe sięgają dalej. To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości czasem przygotowania. To, co wyglądało na zapomnienie, było tak naprawdę dopasowywaniem elementów. Bóg nigdy nie myli się w swoich planach, a ty jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być.
Czuję w duchu, że coś wielkiego jest na progu. Drzwi, które przez długi czas były zamknięte, teraz zaczynają się otwierać. Przed tobą wyłania się nowy obraz, coś, co odmieni bieg twojej historii. Możesz jeszcze nie widzieć wszystkiego, ale zaufaj, niebo już ogłosiło twoje zwycięstwo. Niebiosa są świadkiem blasku twojej wiary. Nawet gdy wydawało się to niemożliwe, trwałaś. Nawet gdy wszystko mówiło o poddaniu się, pozostałaś silna. A teraz nadchodzi nagroda. Zostaniesz zaskoczona odpowiedziami, które przekroczą twoje oczekiwania. Dzieje się coś wyjątkowego wokół ciebie. W niewidzialnym świecie budzi się coś, co wkrótce stanie się widoczne. Twoje imię zostało wspomniane w niebiosach, a obietnice, które wydawały się zapomniane, zaczynają się wypełniać. Czekanie nie poszło na marne, nadszedł czas spełnienia. Opór, który napotkałaś w ostatnim czasie, nie był przypadkowy. Wróg próbował zatrzymać to, co nadchodziło, ale nie mógł powstrzymać Bożego postanowienia. Teraz to, co zostało uwolnione, nikt nie zdoła zatrzymać. Ani czas, ani okoliczności, ani ludzkie słowa. Pory roku się zmieniają, ale miłość Ojca do ciebie pozostaje niewzruszona. I to właśnie ta miłość otwiera przed tobą nowe ścieżki. On prowadzi cię do czegoś większego, niż kiedykolwiek marzyłaś. Nie bój się, bo twoje życie jest w rękach tego, który nigdy nie zawodzi. Widzę, jak na ciebie spływa nowy czas radości. Bóle przeszłości nie będą już miały władzy nad twoim sercem. Ciężar niepewności znika, a nowa pieśń zostaje włożona w twoje usta. Niebo przygotowuje dla ciebie świętowanie. Są ludzie, którzy przyglądają się twojej drodze, niektórzy czekają na twój upadek, inni wierzą w twoje zwycięstwo. I właśnie przed nimi Pan objawi swoją wierność. Podniesie cię wobec tych, którzy wątpili, a twoje życie stanie się dowodem, że On nigdy nie opuszcza swoich. Czas ukrytych łez dobiega końca. Żniwo twoich modlitw właśnie się rozpoczęło, a owoce, które dojrzewają, są o wiele większe, niż mogłaś sobie wyobrazić. Nie zobaczysz tylko drobnych odpowiedzi, ale wielkie manifestacje Bożej chwały w twoim życiu. Aniołowie już działają na twoją korzyść. To, co było zablokowane, teraz zostaje uwolnione. To, co wydawało się niemożliwe, zaczyna się realizować. Boże obietnice nie wracają puste, a słowo, które zostało nad tobą wypowiedziane, wypełnia swój cel. Strumień Bożej obfitości płynie w twoim kierunku. Zasoby, możliwości, boskie połączenia, wszystko zostaje uporządkowane, aby wynieść cię na nowy poziom. Niczego ci nie zabraknie, bo Bóg już uwolnił to, co do ciebie należy. Nie oglądaj się wstecz z żalem, nie próbuj analizować każdego szczegółu przeszłości. To, co było, służyło do ukształtowania cię, ale nie definiuje twojej przyszłości. Twój los nie jest naznaczony bólem, lecz wypełnieniem obietnic. Czas ukrycia dobiegł końca. Głos Ojca wzywa cię do działania. To, co wydawało się nieosiągalne, teraz jest w twoim zasięgu. Boża łaska cię otacza, a tam, gdzie postawisz stopę, znajdziesz przychylność i zwycięstwo.
Myśli Pana o tobie są pełne pokoju, a nie nieszczęścia. Dlaczego więc się lękasz? Prowadzi cię ręka, która nigdy się nie myli, podtrzymuje cię miłość, która nigdy nie zawodzi. Nawet gdy nie rozumiesz, ufaj, Bóg działa w ukryciu. Czuję w duchu, że twoja tożsamość jest przywracana. Wszystko, co próbowano ci odebrać, powróci w podwojonej mierze. Wróg usiłował zamazać twój obraz, sprawić, byś zwątpiła w swoją wartość, ale teraz wszelkie kłamstwa zostaną obalone. Zobaczysz siebie tak, jak widzi cię Bóg. Słowa sprzeciwu, które skierowano przeciwko tobie, nie będą miały już władzy. Pan niweczy każdą negatywną sentencję, anuluje niesprawiedliwe wyroki i zdejmuje z ciebie zbędne ciężary. Twój głos zostanie usłyszany, twoja obecność zauważona, a twoja historia naznaczona łaską. Coś nowego rodzi się w tobie. Nowe marzenie, nowy projekt, nowa nadzieja. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, zaczyna nabierać kształtu. Duch Święty tchnie na ciebie, ożywiając to, co zdawało się gasnąć, budząc do życia to, co uśpione. Może płakałaś dłużej, niż się spodziewałaś, ale poranek już nadszedł. Zatrzymana radość zacznie się wylewać. Odkryjesz w sobie nową siłę, energię, która nie pochodzi z okoliczności, ale z Bożej obecności w twoim życiu. Właściwe relacje są w drodze. Ludzie posłani przez samego Boga pojawią się na twojej ścieżce, otwierając drzwi, które dotąd wydawały się zamknięte. Przymierza, które On przygotowuje, są trwałe, a ci, którzy będą ci towarzyszyć w tym nowym sezonie, będą mieć cele zgodne z twoim przeznaczeniem. Wiatry, które dotąd były przeciwne, zmienią kierunek i popchną cię do przodu. Nie musisz już walczyć sama, bo obok ciebie stoi niebiańska armia, gotowa cię bronić i prowadzić do miejsca, które Bóg dla ciebie przygotował. Twoje dni upokorzenia zostaną zastąpione dniami chwały. Bóg widział każdy moment, w którym byłaś niezrozumiana, każdą sytuację, w której musiałaś milczeć wobec słów, które nigdy nie powinny zostać wypowiedziane przeciwko tobie. Teraz sam Pan powstanie, by cię usprawiedliwić. W niebie następuje przyspieszenie, a to, co miało trwać lata, wydarzy się w miesiące, a może nawet w dni. Czas ziemski ustępuje miejsca czasowi Bożemu i to, co było dalekie, w jednej chwili stanie się bliskie. Niebiański zegar bije na twoją korzyść. Bitwa już została wygrana, a ty ujrzysz zwycięstwo na własne oczy. Nie będzie więcej wątpliwości, nie będzie więcej niepewności. To, co Bóg uczyni, będzie tak oczywiste, że nikt nie zaprzeczy jego działaniu. Nie jesteś już tą samą osobą. To, co przeszłaś w ostatnim czasie, przemieniło twoje wnętrze, wyrzeźbiło twój charakter i przygotowało cię na ten moment. Osoba, którą widzisz w lustrze, jest silniejsza, mądrzejsza i gotowa, by wejść w swoje powołanie. Przeszłość nie ma już nad tobą władzy. To, co było, nie definiuje tego, dokąd zmierzasz. Teraz jest czas, by patrzeć do przodu, przyjąć nowe i pozwolić sobie doświadczyć wszystkiego, co Bóg przygotował. Nie bój się, bo to On sam idzie przed tobą i toruje drogę.
W niebie trwa świętowanie z Twojego powodu. Twoje imię jest wypowiadane z miłością, Twoja podróż śledzona z troską. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś. A teraz bardziej niż kiedykolwiek odczujesz obecność tego, który zawsze był przy tobie, nawet gdy nie mogłaś tego dostrzec. Niebo wciąż działa, a twoja historia jeszcze się nie zakończyła. Niezwykłe rzeczy są tuż przed tobą i to ty będziesz główną bohaterką tego nowego rozdziału. Uważaj, bo w każdej chwili wszystko może się zmienić. Najlepsze dopiero przed tobą! Jestem głęboko wdzięczny, że przyjęłaś tę wiadomość, że otworzyłaś swoje serce na słowa nieba. Wiedz, że słowa, które zostały wypowiedziane, nie są daremne, a Bóg czyni coś potężnego w twoim życiu. Niech każdy krok, który podejmiesz, będzie prowadzeniem przez boskie światło, a ty nadal bądź mocna na drodze, którą On dla ciebie przygotował. Jeśli przyjęłaś tę wiadomość w wierze, potwierdź jej otrzymanie słowami: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To wyznanie zaufania i wzmocnienia, które rezonuje z mocą, która drzemie w tobie, z siłą nieba działającą w twoim życiu. Pamiętaj również, aby dołączyć do naszego kanału, zapisując się i aktywując dzwonek powiadomień. W ten sposób zawsze będziesz na bieżąco, otrzymując kolejne wiadomości od aniołów, które będą nadal prowadzić i wzmacniać twoją drogę. Bądź czujna, bo niebo ma ci do pokazania jeszcze więcej w nadchodzących filmach. Niech pokój i łaska towarzyszą ci zawsze.